Przejdę do tego trybu, bo jest mi po prostu wygodniej i, i mieliśmy mgłę, rozmawialiśmy o mgle, ale mamy jeszcze coś takiego jak zachmurzenie podinwersyjne. Ja już na temat zachmurzenia nagrywałem odcinek, a zachmurzenie podinwersyjne, czasami mylone z mgłą, jest często razem z mgłą i jest ono spowodowane właśnie inwersją temperatury. Dużo osób nie wie, na czym polega inwersja temperatury i dziwi się, że mówi się o ociepleniu, bo dajmy na to, w Polsce miało być, nie wiem, w Krakowie dwanaście stopni, a jest minus jeden i jest cały czas zachmurzenie, ale właśnie to jest inwersja temperatury. No i omówmy sobie to. Czym jest inwersja temperatury? Inwersja temperatury to zjawisko atmosferyczne, w którym temperatura powietrza rośnie wraz z wysokością. Zamiast maleć, jak to przeważnie bywa. Oznacza to, że cieplejsze powietrze znajduje się nad chłodniejszym powietrzem, co tworzy warstwę stabilną, która utrudnia mieszanie się powietrza. I teraz możecie sobie odpowiedzieć na pytanie, jeżeli przez długi czas na danym obszarze mamy aktywną inwersję temperatury, co się dzieje z powietrzem, które jest pod tą strefą? Właśnie te powietrze nasyca się bardzo no, niebezpiecznymi związkami, związkami chociażby dwutlenku węgla, pyłami różnego typu, ponieważ nie ma ruchu powietrza. Dlatego niektórzy jak wyjdą, zobaczą mgłę i zrobią wdech i poczują na przykład spaleniznę, bądź poczują jakieś no, chemiczne w cudzysłowie powietrze, to jest naturalne, to jest, znaczy nie naturalne, to jest smog, to jest po prostu smog. Inwersja temperatury może powstać na kilka sposobów w zależności od warunków atmosferycznych i geograficznych. Kilka najczęstszych przyczyn: inwersja radiacyjna, która powstaje w nocy, gdy powierzchnia Ziemi szybko się ochładza, oddając ciepło do atmosfery. Chłodne powietrze przy powierzchni Ziemi zostaje uwięzione pod warstwą cieplejszego powietrza, co tworzy inwersję temperatury. Jest to najczęstszy typ inwersji, szczególnie w spokojne, bezwietrzne noce. Jest to połączone z mgłą radiacyjną, która pod tą warstwą inwersji się znajduje. Mamy też inwersję adwekcyjną, która tworzy się, gdy ciepłe powietrze przemieszcza się nad chłodniejszym powietrzem.
I w tym wypadku tu już sytuacja zaczyna się oczywiście zmieniać, bo mamy na przykład zimne morze bądź ziemia wychłodzona przez wcześniejsze dotarcie chłodnej masy powietrza. Wtedy ciepłe powietrze unosi się nad chłodniejszym powietrzem, tworząc właśnie warstwę inwersji. Moi drodzy, mamy jeszcze inwersję frontową. Mamy jeszcze inwersję frontową. Inwersja frontowa powstaje w wyniku zetknięcia się dwóch mas powietrza o różnych temperaturach. Ciepłe powietrze unosi się nad chłodniejszym powietrzem, tworząc warstwę inwersji na granicy frontu atmosferycznego. No i jeszcze mamy inwersję orograficzną. Inwersja orograficzna natomiast tworzy się, gdy ciepłe powietrze przemieszcza się nad górami. Ciepłe powietrze unosi się nad chłodniejszym powietrzem, tworząc warstwę inwersji na stokach górskich. No i właśnie one najczęściej tworzą mgły takie górskie, mgły orograficzne. Skutki inwersji temperatury oczywiście na pewno znacie, ale ja jeszcze opowiem dla tych, którzy może nie kojarzą. Bo inwersja temperatury może mieć różnorodne, różnorakie skutki, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Kilka z nich: zanieczyszczenie powietrza to jest pierwszy taki główny skutek, ponieważ inwersja temperatury może prowadzić do gromadzenia się zanieczyszczeń powietrza, takich jak chociażby smog. Warstwa stabilna utrudnia mieszanie się powietrza i rozpraszanie zanieczyszczeń. Warunki pogodowe. Inwersja temperatury może wpływać na warunki pogodowe, takie jak mgła, mrzawka bądź brak opadów. Warstwa stabilna utrudnia rozwój chmur burzowych, co może prowadzić do długotrwałych okresów suchej pogody w lato, ale w zimę często mamy tak, tak zwane zgniłe wyże, taką zgniłą pogodę, taką totalną zgniliznę, która jest chociażby teraz. Jest to też wpływ na rolnictwo, ponieważ taka inwersja temperatury wpływa na uprawy rolnicze, szczególnie w przypadku przymrozków. Chłodne powietrze przy powierzchni ziemi może prowadzić do uszkodzenia roślin, co może mieć negatywny rozwój na plony. Widzimy to chociażby teraz, bo teoretycznie na wysokości dwóch, przepraszam, jednego kilometra temperatury osiągały dziesięć dwanaście stopni Celsjusza, ale przy gruncie te temperatury spadają do minus dwóch, minus trzech bądź minus czterech stopni Celsjusza. Tak to, moi drodzy, wygląda, jeśli chodzi o inwersję. Natomiast przejdźmy teraz do kolejnego, do kolejnej rzeczy i tutaj przechodzimy już w tym momencie do map, do modeli. Ja sobie wyhaczyłem z powrotem te modele numeryczne. Wcześniej miałem je oczywiście zapisane też w moich odcinkach, które tutaj wam publikowałem. To właśnie po to są te odcinki z takimi predykcjami, bo łatwiej dzięki temu ogarnąć pewne rzeczy. No i tutaj też to, też to widzimy. Przechodzimy do aplikacji Meteologix.
No i cóż, co my tutaj ciekawego możemy zobaczyć? Przede wszystkim ja sobie z Meteologixa odpowiednio ustawię, bo nie jest ustawiony. Co my tutaj przede wszystkim możemy zobaczyć? Cofnijmy się do dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. dziesiątego stycznia, co się działo? Mieliśmy w Polsce epizod zimowy. Mieliśmy w Polsce epizod zimowy, mieliśmy niż Charlie, który został zablokowany nad Litwą, Łotwą i zaczął cofać się w kierunku Polski. On zaczął przynosić opady deszczu ze śniegiem, śniegu i tego śniegu naprawdę trochę spadło. Ale oprócz tego śniegu pojawiło się, moi drodzy, coś jeszcze. Pojawiły się spadki temperatury, ponieważ ten niż zaciągnął również chłodne powietrze. To chłodne powietrze spłynęło między innymi do Polski centralnej, południowej i ono też jak najbardziej dotarło. Przy gruncie były dwa dni, dwie noce przede wszystkim, gdy temperatury spadły poniżej minus ośmiu, minus dziewięciu bądź minus dziesięciu stopni Celsjusza w Polsce południowej i wschodniej. Na pewno pamiętacie, bo to było kilka dni raptem temu. Spadł śnieg, który również schłodził grunt i tak naprawdę mm, lokalnie tego śniegu spadło naprawdę dużo. A teraz przenieśmy się do dwunastego stycznia. Niż zaczął zanikać i oddalać się od naszych granic, natomiast powstał wyż i to wyż bardzo dobrze rozwinięty, wyż Beate. Ten wyż już od dłuższego czasu zaczynał dominować w Europie Zachodniej, ale do Polski dopiero się zbliżał. Ten wyż panuje do tej pory. Owszem, już słabnie, ale nadal jeszcze dawał się we znaki. Co w przypadku tego wyżu? To najbardziej istotne było w przypadku tego wyżu, to to, że zaczął on wraz z niżami, które znajdowały się na Atlantyku, zaciągać powietrze ciepłe. Bardzo ciepłe powietrze z nad Oceanu Atlantyckiego. To ciepłe powietrze zaczęło być ciągnięte bądź pchane w kierunku Islandii, w kierunku Norwegii, ale też w kierunku Polski. I to jest bardzo istotne pod kątem tej mgły i tej pogody, która w tym momencie się dzieje. Co się działo potem? trzynastego, czternastego, piętnastego, szesnastego, szesnastego stycznia. Wyż nadal dominuje w Europie, przy czym jego centra są w tym momencie dwa. Jeden znajduje się na te, gdzieś w okolicach Niemiec, drugi znajduje się gdzieś w okolicach Bośni i Hercegowiny. Takie ułożenie w wyżu spowodowało zaciągnięcie ciepłych mas powietrza między innymi do Polski. I jak wyjdziemy sobie na temperatury na wysokości osiemset pięćdziesiąt hektopaskali, muszę tylko to znaleźć, i jak zobaczymy sobie właśnie temperatury na wysokości osiemset pięćdziesiąt hektopaskali, to widzimy właśnie tą ciepłą masę powietrza. Tą ciepłą masę powietrza, która wędruje sobie w kierunku W kierunku nie tylko północy, ale też w kierunku Polski. I nagle w ciągu kilkunastu w sumie godzin e, mamy temperaturę na północy Polski, generalnie nad Morzem Bałtyckim, na poziomie dziesięciu do dwunastu stopni Celsjusza, podczas gdy zbliżając się do gruntu bądź do wysokości dwóch metrów, temperatury spadają do poziomu trzech do czterech stopni Celsjusza. I teoretycznie te temperatury przy gruncie też mogłyby wzrosnąć, ale już wtedy zaczęła pojawiać się właśnie ta inwersja. Zaczęła pojawiać się ta inwersja i zaczął pojawiać się spadek, spadek temperatur przy gruncie, przy jednoczesnych dosyć wysokich temperaturach na wyższych wysokościach. No i wróćmy sobie z powrotem do pogody, do pogody, do ciśnienia atmosferycznego. No i warto się przenieść do osiemnastego. Co się dzieje osiemnastego? Wyż nadal dominuje. Teoretycznie wyże mogą długo trwać, ale tu w przypadku wyżu Beate zadziała się tak zwana blokada Rexa, o której też nagrywałem odcinek. Nad Morzem Śródziemnym utworzył się niż. Niż, napędzając się, również napędzał te wyże i te wyże również w żaden sposób nie chciały ani się odsunąć, ani osłabnąć. Przez pewien czas, w sumie do dwudziestego, do dwudziestego pierwszego, ten wyż cały czas dominował. I znów na wysokości półtora kilometra temperatury były dosyć wysokie, od sześciu do ośmiu bądź dziesięciu stopni Celsjusza. Podczas gdy temperatury przy gruncie były niskie, na poziomie jednego do dwóch stopnia Celsjusza, tym bardziej jeszcze przez dominację tej inwersji. A więc, moi drodzy, tak to właśnie wyglądało. A zanieczyszczenia powietrza, które występują, to nie jest żadne trucie przez kogokolwiek podczas mgieł. Po lewej stronie macie normalne warunki atmosferyczne. Zimne powietrze, ciepłe powietrze. Ciepłe powietrze jest oczywiście w dolnych częściach troposfery, tam gdzie jest właśnie miasto, gdzie są budynki. Chłodniejsze powietrze jest wyżej, zimne jest jeszcze wyżej i to, co jest wytworzone, leci sobie, ulatnia się w cudzysłowie do góry. Inaczej sytuacja zaczyna wyglądać. Mhm. Dobra, to skróty nie tak. Inaczej sytuacja zaczyna wyglądać, gdy mamy właśnie tą inwersję. Wtedy chłodniejsze powietrze jest bliżej gruntu, cieplejsze powietrze jest natomiast wyżej i to ciepłe powietrze nie pozwala temu chłodnemu powietrzu wznosić się coraz bardziej do góry. A więc mamy smog. Ten smog jest i ten smog To też jest takie sprężenie zwrotne, bo ten smog to jest również, to są również cząsteczki, na których osiada um, para wodna, więc kolejne dodatkowe jądra kondensacji, które tworzą dodatkową mgłę. Tak to właśnie wygląda. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.